Smutne wyznanie po latach. Oto co przeżywała Małgorzata Rożniatowska. Małgorzata Rożniatowska to jedna z tych postaci polskiej sceny i ekranu, których twórczość na stałe wpisała się w pamięć widzów. Jak wspomniała w najnowszym wywiadzie, jej życie nie zawsze usłane było różami. Mimo sławy, borykała się z wieloma problemami. Co chwila chciałam się wycofać z tego zawodu, wspomina. Małgorzata Rożniatowska zdobyła popularność przede wszystkim dzięki roli Elżuni Kleczkowskiej w serialu Złotopolscy. Obecnie widzowie mogą podziwiać jej aktorski kunszt w produkcji M jak Miłość. Choć aktorka od lat jest zawodowo aktywna, wielokrotnie zastanawiała się, czy nie lepiej byłoby porzucić ten zawód? Co się działo? Dlaczego Małgorzata Rożniatowska chciała porzucić aktorstwo? Aktorka udzieliła niedawno wywiadu redakcji Dzień Dobry TVN, w którym otwarcie opowiedziała o wyzwaniach, które towarzyszyły jej przez dekady kariery. Cały czas pracowałam w tym zawodzie głównie ze względów finansowych. Z tych pieniędzy, które zarabiałam, trudno było mi utrzymać siebie i rodzinę, wyznała, podkreślając, że życie artystki nie zawsze usłane jest sukcesami i blaskiem fleszy. Reklama. Aktorka nie ukrywa, że w przeszłości wielokrotnie rozważała porzucenie zawodu. Różnych rzeczy próbowałam, co chwila chciałam się wycofać z tego zawodu. Szukałam raczej jakiejś pracy biurowej, bo wtedy nie było mowy, żeby skończyć drugie studia. Miałam małe dziecko, nie był to na to czas. Za każdym razem, jak się solidnie zaczęłam za to brać, to dostawałam jakąś ciekawą propozycję teatralną czy filmową i wszystko wracało na właściwe tory, dodała. Choć dziś Rożniatowska cieszy się uznaniem zarówno w branży, jak i wśród widzów, jej droga do obecnej pozycji była długa i wyboista. Według aktorki jednym z powodów, dla których przez lata nie dostawała większych ról, była jej aparycja. Na studiach profesor Zofia Mrozowska, opiekunka mojego roku, powiedziała mi od razu, że pierwsze role zaczną do mnie przychodzić po 10 latach. Trochę się pomyliła, bo zaczęło się coś dziać właściwie po 30 latach pracy, a tak naprawdę po 50. Taka postawa, takie warunki zewnętrzne, nie młodziutka, malutka, piękna, tylko matka, kobieta silna o niskim głosie.
No, jak miałam te 20 parę lat, to trudno było o takie role, wyjaśniła widzom.